Muzyka od zawsze towarzyszyła ludziom w chwilach radości i zadumy, w czasie świętowania i pożegnania. Była głosem tego, czego nie sposób było wypowiedzieć, będąc niewidzialną nicią łączącą pokolenia. W wojsku ma szczególne znaczenie. Nie tylko wyznacza rytm marszu, potrafi dodać odwagi, podkreślić wagę chwili, zbudować poczucie wspólnoty. Jest obecna tam, gdzie liczy się pamięć, tradycja i człowiek. Orkiestry wojskowe nie są tylko oprawą ceremonii, są jej sercem. Opowiadają historię służby, dźwiękiem, który porusza bardziej niż słowa. We Wrocławiu taka orkiestra gra nieprzerwanie, z pasją, oddaniem i sercem. I tak już od 75 lat. Wrocławska Reprezentacyjna. A wszystko zaczęło się 30 sierpnia 1950 roku. To właśnie wtedy rozkazem generała dywizji Wsiewołodowa Starzewskiego została sformowana Orkiestra Reprezentacyjna Okręgu Wojskowego nr 4 we Wrocławiu. Pierwsze zadanie? Pozyskać muzyków, instrumenty, no i nuty. Powierzono to zadanie kapelmistrzowi majorowi Czesławowi Kęstowiczowi.
Z zapisków, które pozostawił major Kęstowicz, czytamy. Do Wrocławia przybyłem we wrześniu 1950 roku. W krótkim czasie orkiestra osiągnęła stan 25 osób. Poziom przygotowania muzycznego był bardzo zróżnicowany. Obok wysoko wykwalifikowanych muzyków mieliśmy i takich żołnierzy, którzy oprócz szczerych chęci, zapału i zdolności nie posiadali żadnych kwalifikacji muzycznych. Przystąpiliśmy do intensywnego szkolenia.
W styczniu 1951 roku odbył się inauguracyjny koncert orkiestry. Bez wątpienia był to wielki sukces młodych muzyków, którzy w zaledwie 5 miesięcy podnieśli swoje kwalifikacje muzyczne i przygotowali materiał, którym mogli pochwalić się szerszej publiczności. Rok później wrocławska reprezentacyjna pojechała do Poznania, by tam w konkursie Orkiestr Okręgów Wojskowych zająć pierwsze miejsce i na dobre rozpocząć swoją muzyczną podróż. Wszystko to było możliwe dzięki ciężkiej pracy, zaangażowaniu muzyków i działaniom kapelmistrza.
Major Kęstowicz był bardzo dobrym człowiekiem, to mu trzeba przyznać, ale dyscyplina to przede wszystkim w wojsku musiała być na samym przodzie.
I to właśnie ta dyscyplina sprawiła, że orkiestra z roku na rok rozwijała się i marszowym krokiem szła naprzód, uświetniając uroczystości państwowe, ale też biorąc udział w przeglądach i konkursach. 1 stycznia 1954 roku Okręg Wojskowy nr 4 zmienił nazwę na Śląski Okręg Wojskowy. Tym samym zmieniła się nazwa orkiestry na Orkiestra Reprezentacyjna Śląskiego Okręgu Wojskowego.
W tamtym okresie polscy osadnicy nie czuli się zbyt pewnie, ponieważ żyli na ziemiach odzyskanych. Na szczęście obecność wojska dawała poczucie bezpieczeństwa, a orkiestra niosła przyjemność mieszkańcom, grając na imprezach organizowanych na Stadionie Olimpijskim i innych koncertach plenerowych.
To, co niezwykłe, to fakt, że przez pierwsze 10 lat działalności orkiestry orkiestra zagrała ponad 2000 koncertów. To niesamowite, zwłaszcza że instrumenty w tym czasie były po prostu kiepskie.
Te instrumenty nie były wysokiej jakości, to były takie enerdowskie, na przykład Weltlangi, czy czeskie Amati, takie już ciężkie, że to trudno było unieść.
Sprzęt był bardzo drogi i nie był najlepszy, jednak jakoś udawało nam się <clears throat> własnym sumptem i remontować, i coś tam polepszać. Jak nie tutaj, to gdzieś aż do Warszawy się jeździło, do Rembertowa, żeby coś tam wyremontować. I jakoś to funkcjonowało.
W roku 1962 stanowisko kapelmistrza obejmuje kapitan Franciszek Minta.
Wspaniały człowiek, bardzo dobrze traktował elewów, mówił na wszystkich bratki. No, bratki dzisiaj do roboty od rana. <laughs> Był dobrym człowiekiem.
Po niecałym roku prowadzenia orkiestry kapitan Franciszek Minta i jego bratki wraz z mieszkańcami Wrocławia musieli zmierzyć się z pandemią ospy. Miasto zostało na kilka tygodni sparaliżowane i odcięte od reszty kraju kordonem sanitarnym. Po tym czasie orkiestra powróciła do muzykowania. W roku 1965 stanowisko kapelmistrza obejmuje porucznik Bogumił Sitarski.
On w zasadzie w orkiestrze reprezentacyjnej wprowadził musztrę artystyczną. No bo tak to kiedyś to było w prawo wzrost, w lewo wzrost, naprzód marsz i to było wszystko. A później nie, a potem jest ten fakt, że on nam dał w kość równy dokładnie, bo zawsze po próbie była sala taka i on normalnie każdego jednego prawie indywidualnie musztrował. No, żeby, jak to się mówi, już ogólnie każdy jeden chodził jak się należy, no, na baczność oczywiście.
Wprowadzenie musztry podniosło rangę i widowiskowość występów orkiestry.
W czasie, gdy orkiestrę prowadził porucznik Sitarski, powstały pierwsze zespoły kameralne. Służyły one podniesieniu poziomu muzyków orkiestr wojskowych, zmobilizowania ich do rozwoju i wyłonienia indywidualności wśród muzyków.
Druga dekada działalności orkiestry kończy się niesamowitym wynikiem ponad 2000 koncertów i 184 nagrań zrealizowanych dla Polskiego Radia. W roku 1972 stanowisko kapelmistrza obejmuje major Leon Kozik. Prowadzi orkiestrę niespełna 3 lata. Po tym czasie na stanowisko pierwszego kapelmistrza, już w stopniu majora, powraca Bogumił Sitarski, by do roku 1985 Razem z orkiestrą brać udział w uroczystościach, wygrywać w konkursach pod względem muzycznym, jak i musztry paradnej i to co najważniejsze, nieść żołnierzom i mieszkańcom Wrocławia wiele otuchy i radości poprzez muzykę.
Za jego czasów były sukcesy orkiestry. Rozpisywał, był dobrym aranżerem, rozpisywał nuty, także że no, orkiestra była właściwie na szczycie w tym czasie.
Major Sitarski w 1985 roku przekazał batutę kapitanowi Franciszkowi Gołasiowi.
W orkiestrze pracowało mi się bardzo dobrze, muzycy znakomici, bo każdy przyszedł z zamiłowania i chciał grać, grać i jeszcze raz grać w tej orkiestrze.
Major Gołaś prowadził orkiestrę w niezwykle wyjątkowym czasie dla Polski i Polaków. Rok 89 to czas ogromnych zmian, również w Wojsku Polskim. A orkiestra? A orkiestra nadal grała, będąc oddechem i wytchnieniem nadchodzących reform i zmian. Zmian, które pozwoliły ruszyć na zachód.
Dużym takim przeżyciem, doświadczeniem były wyjazdy zagraniczne. No bo to wiadomo, człowiek też poznawał inne orkiestry, inne kultury, inne zachowania, miejsca. To fascynowało.
W tamtym czasie orkiestra zaczęła występować w wyjątkowych mundurach, które stały się znakiem rozpoznawczym wrocławskiej orkiestry.
Orkiestry reprezentacyjne miały właśnie na wyposażeniu mundury historyczne. Nasz mundur historyczny pochodzi z okresu Księstwa Kongresowego. Nie ukrywam, że występ w takim mundurze nobilituje, powoduje, że człowiek zupełnie inaczej się zachowuje. Jest odbierany przez publiczność żywiołowo. Natomiast jeśli chodzi o odczucia muzyka, niekoniecznie jest to komfortowe. Szczególnie te pierwsze mundury, które były jeszcze robione przez Copie, powodowały, że długotrwałe przebywanie z nakryciem głowy, w tym czaku ułańskim, powodowało bóle głowy.
W roku 1992 orkiestrę przejmuje kapitan Edward Tomków.
Legenda, wspaniała postać, człowiek, mówiąc tak kolokwialnie, zafiksowany na muzykę.
Moim głównym celem było, żeby dokształcić muzyków. Więc wszyscy ci, którzy nie mieli wykształcenia średniego, czyli drugiego stopnia, ja wysyłałem do szkoły. Różnie to bywało. Część we Wrocławiu, część nawet dojeżdżała do Legnicy, żeby uzupełnić wykształcenie. Jestem w tym momencie spełnionym, że tylu muzyków zostało przeze mnie wykształconych.
Major Tomków dzięki charyzmie wprowadził dużo energii do orkiestry. Za jego kadencji orkiestra, jak i soliści odnosili wiele sukcesów na konkursach.
W 1994 roku wygrałem konkurs ogólnopolski na swoim instrumencie w Świeradowie Zdroju, a to dzięki panu majorowi Tomkowi, który włożył dużo serca i swojej wiedzy, bo wcześniej on wygrał ileś lat temu ten konkurs. Był bardzo dobrym instrumentalistą i ja między innymi też starałem się dorównać tym poprzednikom i też starałem się ambitnie podchodzić do tematu.
Rok milenijny to wyjątkowy czas, rozpoczęcie nowego tysiąclecia, wiele uroczystości z tym związanych i co ważne, 50-lecie wrocławskiej reprezentacyjnej, co wiązało się z kolejnymi koncertami. W roku 2008 w wieku 60 lat na emeryturę przechodzi major Edward Tomków. Zastępuje go kapitan Mariusz Dziubek.
W roku 2009 dowódcą orkiestry został kapitan Mariusz Dziubek. Był to bardzo dynamiczny rozwój orkiestry. Wykonywaliśmy dużo utworów muzyki rozrywkowej. Do koncertów zapraszane były takie gwiazdy jak Justyna Steczkowska i Kaja.
1 stycznia 2011 roku rozkazem dowódcy Wojsk Lądowych Orkiestra Reprezentacyjna Śląskiego Okręgu Wojskowego zmieniła nazwę na Orkiestra Reprezentacyjna Wojsk Lądowych. W roku 2019 dowództwo nad orkiestrą objął major Andrzej Kufel.
Major Andrzej Kufel najkrócej piastował stanowisko dowódcy orkiestry. Jednak jego życzliwość i profesjonalizm pozostały z nami na długo.
Rok później dowództwo obejmuje podpułkownik Krzysztof Żeleśkiewicz, który wprowadza orkiestrę w nowy wymiar.
Do Wrocławia przyszedłem w roku 2020. Zostałem wyznaczony przez dowódcę do objęcia stanowiska dowódcy Orkiestry Reprezentacyjnej Wojsk Lądowych. Było to dla mnie bardzo duże wyróżnienie, ze względu na to, że jest to orkiestra reprezentacyjna. Ale przede wszystkim najważniejszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że pracuję z ludźmi, którzy kochają mundur, a muzyka jest dla nich całym światem.
Proszę pana, dla mnie orkiestra to była żywotem, życiem. Ja poza tym nie widziałem żadnego życia bez tej orkiestry. Moja orkiestra do końca moich dni to będzie moja artystyczna orkiestra.